Witajcie w kolejnym odcinku motocykli i quadów moich widzów. Myśleliście, że o tej serii zapomniałem? Nie, nie zapomniałem. I w tym odcinku mam zamiar wynagrodzić wam to, że musieliście tak długo czekać na ten odcinek. Mam zamiar trochę ponadrabać tą serię i serię z samochodami widzów oraz rowerami. Dzisiaj jednak motocykle i quady, także przechodzimy do oglądania. Pierwszą osobą tego zestawienia jest Dawid. Dawid, pozdrowienia dla ciebie. Dawid wysłał nam swoją Yamahę Y Z. Jest to moto z dwa tysiące piątego roku o pojemności stu dwudziestu pięciu centymetrów sześciennych. Ma aluminiową ramę, posiada czterdzieści cztery konie mechaniczne, chłodzony jest cieczą, wydech jest tuningowany, zawieszenie także, zostały nałożone na niego obkleiny Red Bulla, złote felgi, customowe wężyki paliwa, zbiornik siedem litrów, sprowadzony został z Danii. Zastanawiacie się nad ceną tego moto? Jest to siedem i pół tysiąca złotych. Widz ten liczył na to, że pojawi się w odcinku i tak jak kiedyś mówiłem, każdy pojawi się w odcinku, kto spełni wymagania z opisu. W opisie macie podane wszystkie informacje i tak naprawdę tam dowiecie się, jak znaleźć się w odcinku. Na zakończenie ten moto to sto dwudziestka piątka, jak już wspomniałem, w dwusuwie, skrzynia biegów pięciobiegowa. Ode mnie ocena osiem sześć na dziesięć. Kolejną osobą tego zestawienia jest Dominik. Dominik, pozdrowienia dla ciebie. Dominik jest moim fanem tak naprawdę od niedawna. Zaciekawiła go seria motocykle innych widzów i postanowił on również pochwalić się swoim sprzętem. W jego ręce wpadł świetny motocykl Enduro Yamaha X T sześćset z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Jego waga to sto pięćdziesiąt kilogramów na sucho, koła dwadzieścia jeden cali przód i siedemnaście cali tył. Pojemność baku szesnaście litrów. Prędkość maksymalna to ponad sto czterdzieści kilometrów na godzinę. Na oponach enduro tył, cross, przód. Silnik w tym moto kręci się do ośmiu tysięcy obrotów. O moto tym mógłby opowiadać godzinami, ale z najważniejszych rzeczy należy powiedzieć, że jest ona chłodzona powietrzem. Produkuje około czterdzieści koni mechanicznych, dostępnych przy pięciu do sześciu tysiącach obrotów. Co najciekawsze, do silnika leje trzy litry oleju, a właściwie do ramy motocykla. Pierwszym motocyklem tego widza była Suzuki T S pięćdziesiąt, a zaraz później przesiadł się na tego byka. W pierwszych dniach z ostrożnością wyprowadzał go z garażu ze strachem, że sto pięćdziesiąt kilo masy da o sobie znać w wąskich drzwiach. Aż do momentu dobrego wyczucia motocykla bał się on odkręcać manetkę więcej niż do połowy. Pewnie znajdzie się jakiś specjalista, ale ten widz już tłumaczy. Przesiadł się z pięćdziesiątki na sześćsetkę, a moto ten waży dwa i pół raza więcej od niego, co było czuć w większych nierównościach. Po około miesiącu jazdy dzień w dzień tym moto przy odpalaniu coś pierdyknęło. Został on zepchnięty do domu i stał dwanaście dni, bo tyle był na wakacjach. Wiecie, co się stało? Ktoś, kto grzebał przy silniku, źle spiął sprężynę na łożysku jednokierunkowym, ale obyło się bez wydawania większych pieniędzy. Po powrocie od razu usunął usterkę w silniku, oczywiście nie sam, a z tatą. Od tamtej pory moto nie wymagał innych napraw, nie licząc doglądania filtra, napędu i innych podstaw. Z motocykla widz ten jest bardzo zadowolony i choć teraz czuje się bardzo pewnie na tym moto, wiele musi się jeszcze nauczyć, szczególnie jeżeli chodzi o teren. Kto jeździ enduro, chyba rozumie.
Bardzo doceniam twoje komentarze, przynajmniej jesteś szczery. Ocena osiem i sześć na dziesięć. Kolejną osobą tego zestawienia jest użytkownik Mitek. Mitek, pozdrowienia dla ciebie. Widz ten wysłał nam Aprilę S X pięćdziesiąt. Motorek z dwa tysiące dziewiątego roku. Ma przejechane siedemnaście tysięcy kilometrów, sam zrobił około trzy i jest z niego bardzo zadowolony. Do motorku posiada dwa wydechy sportowe, jeden górny, drugi dolny. To podobno poprawia jego osiągi. Moto ten podoba mu się strasznie i chwilowo kupił do niego zapasowy cylinder, dwa wydechy, lusterko Stage sześć oraz parę innych pierdółek. W niedługim czasie ma zamiar wymienić w nim opony oraz kierunkowskaz na LEDowy. To by było na tyle z opisu, ocenka osiem i pół. Kolejną osobą tego zestawienia jest Rafał. Rafał, żółwik dla ciebie. Rafał wysłał nam Bartona Fightera Eco pięćdziesiąt. Jest to moto z dwa tysiące osiemnastego roku. Kupił go w lipcu i do tej pory jeździ nim się bardzo dobrze. Od tamtej pory zrobił około sześć tysięcy kilometrów. Silnik to standardowe sto trzydzieści dziewięć F M B. W przyszłym roku planuje zmienić cylinder na siedemdziesiąt dwa centymetry sześcienne. Moto bardzo dobrze się sprawuje i poleca każdemu początkującemu. Najwięcej jechał nim ponad siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę na prostej. Widz ten dodał mnie na Snapchacie, na Instagramie oraz dołączył do grupy na Facebooku. I tutaj widzowie, zachęcam was, żebyście dodali mnie również na Instagramie. Jego nazwa to po prostu Gdzie Taniej. Taką samą nazwę ma mój Snapchat oraz moja grupa na Facebooku. A dla ciebie ocena osiem na dziesięć. Kolejną osobą tego zestawienia jest Kacper. Kacper, pozdrowienia. Kacper wysłał nam Simsona S pięćdziesiąt jeden Enduro. Simson jest w większości oryginalny, został zakupiony w czerwcu dwa tysiące siedemnastego roku od drugiego właściciela. Był on sprowadzony z Niemiec w bardzo dobrym stanie. Ma oryginalny lakier, obecny przebieg tego moto to trzydzieści osiem tysięcy kilometrów, a jego rok produkcji to tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąty rok. Simsonek jest czterobiegowy, od zakupu zostały wymienione oryginalna cewka zapłonowa wraz z fajką sto dwadzieścia złotych, Elba dwadzieścia sześć, przerywacz kierunkowskazów dwanaście złotych, linka gazu dziesięć złotych, dźwignia zmiany biegów piętnaście, akumulator siedem dych, cylinder i tłok sześćdziesiąt centymetrów sześciennych sto siedemdziesiąt złotych. Widz ten również dołączył do grupy na Facebooku i dodał mnie na Snapchacie. Bardzo dobra postawa i dla ciebie ocena osiem na dziesięć. Aha, byłbym zapomniał, widz ten pozdrawia was wszystkich, no i mnie. Kolejna osoba, Norbert. Norbercie, pozdrowienia. Norbi wysłał nam Yamahę Y Z F R sto dwadzieścia pięć. Trafił na mój kanał przypadkiem, bo YouTube podrzucił mu w proponowanych mój odcinek o motocyklach widzów. Bardzo mu się spodobał, wpadł na pomysł, że spróbuję swoich sił i podeślę zdjęcia jego motocykla. Moto ten został zakupiony przez niego ponad rok temu. Wszystkie elementy potrzebne do jazdy zostały wymienione na nowe, ponieważ stare nie były w jakimś super dobrym stanie. Moto posiada kilka dodatków, takich jak alarm, złote klamki, bądź też akcesoryjne manetki. Z tego co może jeszcze dodać, to ma on chwytak na tablicę rejestracyjną, który został lekko przerobiony, bo kupił po prostu nie do tego modelu.
Myśli, że ciekawą informacją będzie to, ile maksymalnie nim jechał, a mianowicie było to sto dwadzieścia pięć do stu trzydziestu pięciu kilometrów na godzinę. Nie miał on nigdy szlifa ani żadnych stłuczek. Oczywiście planowane są zmiany wyglądu, ale wszystko w swoim czasie. Jego kariera nie kończy się na pojemności sto dwadzieścia pięć. Daj znać, jaki moto planujesz kupić w przyszłości, a ode mnie ocena siedem i dziewięć na dziesięć. Kolejna osoba tego zestawienia to Samuel. Samuel, pozdrowienia. Samuel jeździ na swoim nabytku, jakim jest motor Hispania Furia z dwa tysiące trzynastego roku. Moto ten składa się z A M sześć, który został przerobiony. Cylinder w tym moto to osiemdziesiątka, gaźnik dwudziestka jedynka i wiele więcej. A co do moto, to ogólnie jest on chłodzony cieczą, posiada zębatki na prędkość, moto jedzie maksymalnie sto do stu pięciu kilometrów na godzinę, jest zarejestrowany i jedzie nim na prawku A M. Na dzień wysłania zdjęć moto był na dotarciu, ale idzie ku dobremu. Jak na razie wymienione zostały okleiny, opony, świeca irydowa, nakładki na szprychy, klamka sprzęgła, hamulca, kierunki przednie, lampa tył, a planuje on jeszcze zrobić kierownicę, malowanie ramy i szczególiki takie jak wężyk paliwowy, a co do brzmienia, to tutaj mamy zastosowany fajny wydech, którego głośność maksymalna to ponad sto decybeli. Posłuchajcie namiastki tego dźwięku. Widz ten poleca to moto i prosi, żebyście dawali tutaj łapki pod tym filmem. Ma nadzieję, że dobijemy pod nim tysiąc.
Gdzie taniej?
Wielkie dzięki za to, zobaczymy, czy się uda. Ocena ode mnie osiem i pół. Kolejna osoba tego zestawienia to Karol. Karol, pozdrowienia. Karol podesłał nam swojego Zipa J Z V pięćdziesiąt, waży on siedemdziesiąt dziewięć kilogramów. Silnik to czterosuw o pojemności pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, skrzynia czterobiegowa, jego maksymalna prędkość to siedemdziesiąt kilometrów na godzinę, rozruch elektryczny oraz mechaniczny. Opony siedemnastocalowe, hamulce przód-tył bębnowe, akumulator dwunastowoltowy, zbiornik paliwa dziewięć litrów. Ma go od dwa tysiące szesnastego roku, aktualnie ma cztery tysiące przebiegu. Jak na dwa lata? To mało. Moto został kupiony przez jego rodziców za dwa i pół tysiąca złotych. Był on nowy z salonu. Co prawda często się psuje, ale jak na pierwsze moto to poleca. Było w nim wymieniane sprzęgło, gaźnik, filtr paliwa, siedzenie, regulator napięcia, no i to w sumie tyle. Widz ten dodał, że ma zamiar zrobić prawo jazdy na sto dwudziestkę piątkę i kupić coś większego. Także daj znać w komentarzu również, jaki moto planujesz kupić, a ode mnie ocena siedem i sześć na dziesięć. Kolejną osobą tego zestawienia jest użytkownik, który się niestety nie przedstawił, ale i tak pozdrowienia. Chciałby on zaprezentować swoją Yamahę D T pięćdziesiąt R. Została kupiona miesiąc przed wysłaniem zdjęć za trzy tysiące złotych. Na start była do zrobienia przednia żarówka, prawy przedni kierunkowskaz oraz licznik. Poza tym wszystko było ok.
Opony, z tego co na nich pisze, to dwa tysiące szesnasty rok. Jedynie co aktualnie mu się nie podoba, to przedni błotnik i oprawka lampy. Na aktualnych przełożeniach prędkość maksymalna nie jest bardzo duża, lecz przyspieszenie jest nawet dobre. Widz ten posiada jeszcze Ogara dwusetkę, którego niedługo podeślę. Jeżeli chodzi o specyfikację tego moto, to cylinder mamy tutaj siedemdziesiątkę, gaźnik Yasuni dziewiętnastka, przełożenia jedenaście pięćdziesiąt cztery, manetki i rolka z Dominator, prędkość maksymalna dziewięćdziesiąt kilometrów na godzinę. Wydech i reszta to seria. Ocena osiem na dziesięć dla Ciebie. Następną osobą tego zestawienia jest Wiktor. Wiktor, piąteczka dla Ciebie. Wiktor wysłał nam Bad Boya C X pięćdziesiąt. Pojemność to oczywiście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych, tak jak nazwa. Prędkość maksymalna siedemdziesiąt pięć kilometrów na godzinę. Kupiony w zeszłe wakacje za trzy tysiące złotych. Lusterka i tłumik zostały wymienione na sportowe. W te wakacje ma zamiar jeszcze zwiększyć mu pojemność. To by było na tyle z opisu, szkoda, że tak krótko, ale i tak ocenię dosyć dobrze. siedem na dziesięć. To by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że ten odcinek podobał Wam się standardowo. Zostawcie również łapkę w górę pod tym filmem, zostawcie komentarz, no i zasubskrybujcie kanał, jeżeli tego nie robicie. Kliknijcie jeszcze dzwoneczek, będzie mi bardzo miło. A tymczasem do usłyszenia.